Cześć! Ponieważ miałem w komentarzach kilka sugestii, aby pokazać Wam, w jaki sposób powstają u mnie takie blaty dębowe, postanowiłem, że przy produkcji kolejnego nagram cały proces. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A więc po kolei. Blat robię z tarcicy dębowej, tartacznej, nieobrzynanej. A więc pierwszym krokiem będzie rozkrój tej, tej tarcicy, czyli uzyskanie takich pojedynczych lameli. Tnę lamele o różnej szerokości, zależy jak wychodzi z danej deski, jak na to pozwala dany materiał. Jak widać, taka deska często ma jakieś pęknięcia, które staram się po prostu powycinać. Niedawna rozkrój tarcicy wykonywałem na takiej pile stołowej, rzepach. Zaznaczałem sobie po prostu na desce linię cięcia i starałem się ją przeciąć wzdłuż tej linii. Jednak przy tak małej pilarce bez wózka, a przy tak dużych i jednak ciężkich dechach dębowych było to bardzo niewygodne. Z tego względu niedawno zaopatrzyłem się w taką pilarkę metabo, która ma możliwość jeżdżenia po szynie. No i teraz rozkrój tarcicy jest o wiele wygodniejszy. Mam tutaj szynę sto sześćdziesiąt centymetrów, więc tnie się na niej już całkiem, całkiem wygodnie. Wiadomo, nie zawsze trafi się taki kawałek, który się uda rozciąć na raz przy takiej długości szyny. Jeżeli na przykład mamy blat dwumetrowy, no to trzeba się gdzieś w połowie czy w dwóch trzecich długości cięcia zatrzymać i przesunąć szynę do przodu, ale to też nie jest jakieś problematyczne. No to nic, biorę się za cięcie.
W taki właśnie sposób teraz wygląda u mnie proces rozcinania tarcicy. Oczywiście nie będę Wam pokazywał tutaj całego procesu rozcinania wszystkich desek, które muszę przygotować na blat. Nie ma to najmniejszego sensu. Spotkamy się, gdy zacznę je wyrównywać do klejenia. Ale wcześniej, po rozcięciu, odstawię jeszcze takie lamele do przeschnięcia, do tego, żeby uwolniły się naprężenia w drewnie, żeby to, co ma taka lamela przypracować, żeby ona już częściowo przypracowała jeszcze przed procesem strugania. Czyli zostawiam je na jakieś cztery dni i dopiero wtedy będę się brał za struganie.